Nie wiem, czy słyszeliście kiedykolwiek o tej aplikacji, ale to właśnie ona w ostatnim tygodniu zarobiła mi około tysiąc złotych. Tak, mówię serio, nie jest oczywiście żaden scam, już Wam mówię dokładnie, jak ona wygląda, w jaki sposób też przede wszystkim z niej korzystać. Tutaj sobie oczywiście daję ostatni tydzień, tak żebyście mogli właśnie sobie dobrze zobaczyć. Jak widzicie, mamy tutaj dwieście czterdzieści dolarów, co się przekłada na jakieś tysiąc, no może niecałe tysiąc złotych, może dziewięćset. No i oczywiście chodzi tutaj o to, żeby wejść w odpowiednim momencie w transakcję, a robimy to za pośrednictwem różnych strategii, których można się bez problemu e, nauczyć, no i oczywiście wyjść w pot- z potencjalnym zyskiem. Czyli między innymi jak już wiemy, gdzie chcemy wejść, to klikamy kupno lub też sprzedaż. Jak widzicie, ja tutaj jestem aktualnie właśnie w transakcji, jakieś dziesięć jedenaście dolarów w proficie, czekam, aż mi to podejdzie tutaj wyżej, żeby mieć mój zrealizowany cały target.
Czy dojdzie, czy też nie, to już się oczywiście okaże, bo czasami oczywiście też nie dochodzi, dochodzi nam do naszej straty, aczkolwiek jak widzieliście w podsumowaniu całego tygodnia i tak bardzo fajny plus z tego wyszedł, więc nie ma się tak naprawdę co martwić. Taka jest strategia i te straty również czasami się zdarzają. Ważne, żeby te zyski były po prostu większe od tych strat. A oczywiście, tak jak mówiłem, wszystkich strategii, bo strategii jest naprawdę bardzo dużo do nauki, w jaki sposób właśnie wchodzić w dane transakcje można się bez problemu nauczyć. Ja osobiście jestem właśnie w takiej społeczności, grupie, która uczy kilku takich różnych strategii, gdzie każda osoba może się tego nauczyć, więc pisz w komentarzu info, a podeślę Ci więcej informacji.